Kolejny odcinek. Dzisiaj będę trochę ciszej gadać, no bo jest wieczór. W zasadzie będzie drugi. Tutaj jest taka PK XD gra. Fajna, ja się wciągnąłem. Będę dzisiaj dwa, jeszcze jeden nagrywał odcinek. Serdecznie Was zapraszam na ten drugi. Oczywiście. No i na drugim już trochę poleci kasy. Ulepszę sobie skina, bo mam na razie takiego. Tu mam rzeczy swoje takie, no, które wziąłem z lodówki i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie dzisiejszy nasz cel. Nasz cel trochę wbić sobie kasy. Tutaj jest taki telefon a na tym, na zegarku to tam się nagrody tylko odbiera. No w zasadzie ja idę do robota, gdzie jest dużo gier. Będziemy grali w wyścigi, które po minutce niecałej będą trwały. Jeszcze może do inne gry pogramy. No ale na początku chciałbym w to was zaprosić. No, PK XD się nazywa gra. Dobra, wszystko jest na swoim miejscu, tu jest wyścig. No ale dobra. Szczerze zaczęli. Już są na końcu. Dobra, zaraz będziemy mogli grać, ale chyba będzie 15 ileś tam sekund. No, 30 już skończyli. Pewnie zaraz tu się pojawią, bo tam jest na końcu takie coś, że się wychodzi, wchodzi, no ale nie będę pokazywać, bo pewnie tam się tu zaloguje, a tu vloguje, no to będzie wyścig. Ale niezłe. I napiszcie komentarz od razu, jakieś serduszko postawię, właśnie takie. No i teraz wejdziemy chwilę czekania. To ja zrobię przerwę, bo 20 sekund dokładnie więcej. No to robię przerwę. Jak będzie już ostatni... A dobra, nie będę robił, bo za 10 sekund ostatni 3. A on sam się ścigał. Też tak się da. Mi się boję, że on ma ulepszonego speeda, bo ta zbroja mi coś mówi. No ale trudno. Może mi się uda wygrać, może nie. Gra nasza szaleje. Że aż takie rzeczy. Dobra, mi tu sprawnie idzie. Nie tak źle się mówiłem. No co? Ajajaj, skusiłem. Ja tutaj jestem dobry w tym, tylko że no jak widać skusiłem to dość mocno. Dobra, tutaj ja idę na pierwsze oczywiście, na to, bo to jest najlepsze, ale i najtrudniejsze. Przepraszam widzowie za te emocje, no ale ja nic nie poradzę. To jest takie drugie wejście.
Na chwilę tu od razu na to się skacze i potem robi się ten parkour. Ta wina jest leciutka. Chyba tamten gościu właśnie. No to nie znaczy, że nie będzie pierwszy. Jak to będzie złe. Jest! Poszedł w moją stronę. Mamy, dobra, no spokojnie pierwsze miejsce mam. Dwie gwiazdki, bo ja tam 210 kasy, 95% uników, gdy się ma 3 gwiazdki, a jeszcze mniej niż się ma teraz, jak byłem. Ej, ja pierwszy mam. Co? No. Ja mam pierwsze. Aha. Dobra, nie, że się tak śmieję. No, ale trochę mnie wkurzył w tym, że stoi na pierwszym, choć nie ma pierwszego. O, już możemy grać, fajnie. To teraz startujemy. Tu, jak widzieliście na początku, była 20, że 20 sekund. No dobra, zrobię teraz szybką przerwę i widzimy się na starcie. No, już są ostatnie 3 sekundki. Mi tu nic nie zajęło w zasadzie, poza chwilą. Uuu, wow. Trafiłem za pierwszym razem, choć nie szłem w środek. Zazwyczaj pierwszy to jest środek, to jest około 20%, nie wiem ile. Ja tylko tak mówię, ale nie jestem przekonany. Zawał, zawał dostanę, tralalala. A wcale go nie chcę. O, dobra widzowie. Mati, no zapraszam go do znajomych. Proszę mnie, żebym przyjął go do znajomych. Ja się zgadzam, nie chcę być zły. To jest ten właśnie skrót, o którym mówiłem, gadałem i tak dalej, i tak dalej. No nie może, będę miał farta i nie mam. Jest, tak jeszcze w tym. Trudno, to się mówi. No ale lepsze niż nic. Ale za to 3 gwiazdki i to jest dobrze. No, ja no to mówię prezent. O, 2 diaksy są takie. No, mamy imprezę. O ile? Mało, no ale zawsze coś. Raz ja, raz on. I zobaczcie, czego mam znajomych. Mati, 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 Mati nie ma, a tu nie ma, nie ma. To ja nie wiem, o co chodziło wtedy. Dobra, niech on tam czeka. Ja tu na szybko blokuję i gram, póki mogę. Już będziemy mieli mniej czasu. Szybciej ten tok, ostatni wyścig, żeby no, nie były te same wyścigi, no bo to tak trochę ten wyścig za wyścigiem, wyścig, wyścig.
No to takie dziwne same wyścigi za wyścigiem, no ale trudno się mówi. I też jak u was słychać hałas, to bardzo za nie przepraszam. Wiedziałam, że to... Dobra, nie zwracajcie na mnie uwagi, widzowie. Dzisiaj może być odcinek z Matchmasters, nie wiem. No nie wiadomo, bo moja mama się pytałem jej przed sekundą. Powiedziała, że nie wie. No ale mam nadzieję, że zrobimy. No i nieważne. Przejdziemy do tego już na kolejnym może odcinku, zobaczymy. Pewnie ten. No. To chciałem w ten, to oczywiście nie. Nie zrobię w ten. To było. No, trzy gwiazdki, fajnie. Piesek, piesek, piesek. O, piesek. Gdzie mój piesek? Dobra. Bym go pogłaskał, jak tam. Bo level musi mieć większy, aby się zwiększy. No, dobra, teraz na szybko. I widzowie, zostawcie łapkę, subskrypcję, dzwonka i wbijajcie do Rodzynka Games Plus. Jeszcze ma swoje drugie konto, możecie zasubskrybować. Rodzynek Minecraft, możecie już go zasubskrybować, ale nie ma żadnych tam odcinków. Bo dzisiaj akurat u niego byłem, czyli u Radka. Dobra, Mati, Mati, Mati. Ja chcę do niego podejść na szybko. Zaprosić, dobra. O, nie wiem, czy to mnie... A. Kurczę, nie, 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 nie. Mati. Przez to, nie no, trudno się mówi. Zresztą, tu nam nie chodzi o pierwsze miejsce. Chodzi nam, żebyśmy ładnie... No, wyszło. Miał szczęście. Chociaż ma małe, małe, małe. Może nie będzie akurat miał teraz szczęścia. Oczywiście, że ma. Może akurat zwali, wpadnie do wody. Idziemy po linii. Jednak szczęście jest z nami i nie z nami, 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 z nami. Nie z nami, nie z nami, nie z nami, nie z nami. Z nami, z nami, z nami. Widzowie. Oj, dzięki. Co? Musiałeś przejść. Pierwszy chyba byłem, co?
O, mały włos, widzowie. A, tu jest shop, no ale dobra. Chcę kamerkę przenieść, ale teraz... Dobra. Dobra, ja nie idę też na wyścig jak ten Mati. Zaraz wam pokażę, co będziemy kupować na kolejnym odcinku. Dwie rzeczy chyba. Dobra, tu są rzeczy. Fajny jest ten panda, ale ja chcę coś innego. Ten skin kupimy. Tu nic chyba nie będziemy już więcej kupować. No. Jeszcze tu wchodząc, może to, ale mało możliwe, że to kupimy. A tu za ile jest rakieta? A, to, dobra. A, może sobie gemy doładuję tutaj. Zaraz będą, no 400 wystarczy mi. Za 26 zł. A sobie kupimy zbrojkę. Mi się podoba ta zbroja. Składająca się z kilku rzeczy. Mamy 5 diaksów, no dobra. Większość odcinka tu spędzimy. No ale mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Duży piesek chce wody i nic wam się nie stanie, widzowie, chyba że wyjdziecie z gry. No ale spokojnie, widzowie. Nic się nie stanie, jak nie będzie miał wody. Na pewno wam, widzowie, mówię, nic się nie stanie, będzie chciał, chciał, chciał. No chyba że chcecie go szybko kampić na level, no to polecam rozwinąć dom i od razu no do pieska właśnie, do peta kupować te rzeczy, żeby potem nie chodzić. Ja chodziłem do innych, no brałem wodę, wszystko jedzenie, no ale mówi się trudno. Ech. Ja tu zawału od tej gry dostanę za sekundę. Uff, bo tu auto jak w ciebie wjedzie, to właśnie jest wtedy problem. Matika. Dobrze. Tutaj to na spokojnie ominie. Dobrze, ja już wiem, o co chodzi z żółtymi autami, że... Nie, to jednak nie o to chodzi, że które jest... O ja... Nie. Kurczaki, widzowie. No i już będziemy kończyć za sekundę.
Ech, to mój rekord był. Jeszcze wam pokażę na szybko jedną grę. To jest. No i mogę 3, ale to zagramy jedną. Tu są słabe widzowie, że tak trzeba. Ptaszkiem już bym zwalił, ale miejmy nadzieję, że chociaż mi się kawałek przejść uda. No, chociaż to lepsze 25 niż 0. No i 13, no jeszcze na szybko będziemy kończyć. Mój domek ma chyba 4, 5 lajków na pewno. Łapek w górę chodzi mi. Dobra, zobaczymy na szybko. 5. I wy zostawcie pod tym odcinkiem 5 lajków. No i następny odcinek już leci z PK. No, z PK XD. Choć no spokojnie, jeszcze jeden na pewno wleci dziś. Piesek tu nie się napije wody. Nie mogę kliknąć. No ale widzowie, cześć i do zobaczenia. I pamiętajcie zostawić łapkę, subskrypcję, dzwonka, wbić do rodzynka Games Plus i dziękuję. Cześć!